Dlaczego świętemu Tomaszowi tak zależało, żeby zobaczyć rany Jezusa? Czy nie wierzył swoim współtowarzyszom? A może chciał potwierdzić swoje wyobrażenie wyglądu zmartwychwstałego Pana? Dzisiaj zastanowimy się, jakie mogły być powody wątpliwości apostoła Tomasza. Spróbujmy na początku wyobrazić sobie uczucia, jakie mogły towarzyszyć uczniom zebranym w wieczerniku po śmierci Jezusa. Dobrze obrazują to wspomniane w Ewangelii zamknięte drzwi. Może pojawił się wśród nich lęk o własne życie i żal, gdyż wizja triumfu Mesjasza, jaką posiadali uczniowie, zupełnie się nie sprawdziła. Na co dzień obserwowali cuda Jezusa, przemianę wody w wino, uzdrowienia chorych, rozmnożenie chleba i wskrzeszenia zmarłych. I co się stało? Człowiek, który tego wszystkiego dokonał, został w ciągu kilku godzin schwytany, osądzony i po brutalnej męce zabity. Wprawdzie pojawiły się już pierwsze świadectwa osób o spotkaniu zmartwychwstałego Pana, ale to jeszcze nie oznacza pełnego zrozumienia misji Jezusa. Pozostaje pytanie, i co teraz? W tej atmosferze sam Jezus staje pośrodku zgromadzonej grupy uczniów i wita ich słowami: pokój wam. Nie trudno wywnioskować, że On wie, czego brakuje Jego uczniom. Mianowicie brakuje im pokoju serca, wiary i zrozumienia sensu Bożego planu zbawienia. Okazało się bowiem, że ten plan nie zrealizował się poprzez spektakularne bitwy i podboje, które zawsze ostatecznie wprowadzają wyższość jednych ludzi nad innymi. To nie było celem Jezusa. On zwyciężył na polu walki duchowej między ludzkim egoizmem a ofiarną miłością. To zwycięstwo pozostawiło jednak na ciele Jezusa niezatarte ślady ran. Właśnie o te ślady męki Chrystusa pyta święty Tomasz. Podczas jego nieobecności Jezus publicznie pokazał swoim uczniom zranione gwoźdźmi ręce i przebity bok. Te znaki są dowodem, że doświadczenie Golgoty nie jest iluzją i koszmarem, ale utrwalonym na zawsze obrazem ciała Chrystusa, Boga i człowieka.
Możemy się zastanawiać, czy Tomasz wątpił w zmartwychwstanie, czy raczej chciał skonfrontować swoją wizję triumfu zmartwychwstałego Pana z obecnością na jego ciele znaków złożonej ofiary. Myślę, że ten uczeń, ostatecznie spotykając się z Panem Jezusem w wieczerniku, wiele wyjaśnił swoim wyznaniem. Wyznanie świętego Tomasza wyraża więcej niż przytoczone wobec niego świadectwo pozostałych uczniów, że widzieli Pana. Dostrzega on w Jezusie także Boga. Okazuje się, że poranione ciało to nie tylko doświadczenie każdego śmiertelnego człowieka. To Bóg poprzez swoją miłość przyjął tę trudną część ludzkiej egzystencji i zmienił jej sens. Cierpienie i śmierć, rozumiane dotąd jako kara za grzechy, stały się teraz drogą do pełni życia. Wystarczy pozwolić, aby świat ukrzyżował naszą oderwaną od Boga wolę, aby pozostała w nas jedynie zaakceptowana wola Boża. Na tym polega triumf Chrystusa. On zmartwychwstał. Jest to dla nas radosna nowina. Budzi w nas nadzieję na nasze zmartwychwstanie. Ale ważne, abyśmy pamiętali o tym, co chciał zobaczyć święty Tomasz. Abyśmy pamiętali o ranach Chrystusa. Te rany są naszą drogą. Możemy nią przejść tylko dzięki łasce z wysoka, dzięki łasce Ducha Świętego. Dopiero dzięki Duchowi uczniowie zmieniają swoją perspektywę postrzegania świata, przestają się lękać i zaczynają z entuzjazmem kontynuować misję Jezusa. Pytanie, co dalej, mogą stawiać swojemu osobistemu towarzyszowi. Jeżeli tylko zechcą słuchać, Duch Święty każdego dnia będzie im na to pytanie udzielał odpowiedzi. Wymaga to jednak zaparcia się siebie, wymaga wiary, że ofiarna miłość zawsze prowadzi do zmartwychwstania. Błogosławieni, którzy nie widzieli zmartwychwstałego Pana, ale uwierzyli, że przez krzyż możemy uczestniczyć w chwale i radości wiecznego życia. Jezus nie potępia Tomasza za jego wątpliwości, ale błogosławi tych, którym wystarcza świadectwo jego uczniów o prawdzie zmartwychwstania.